Albo mieć pieniądze i robisz elegancko, albo mieć fantazję. <laughs> Ciekawe, kiedy weźmiemy się za to pomieszczenie i zaczniemy tu wynosić.
Ja po tym wszystkim to bym na jakiś all inclusive pojechał. Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym pięknym dniu. 17 stopni, godzina 7, pogodynka z rana.
Działamy.
Dzisiaj plan na dzisiejszy dzień. Jak widzieliście w poprzednim filmie, popsuliśmy strop.
Sam się popsuł, spadł.
<laughs> Monia chodziła po stropie, zrzucała deski i plan na dzisiaj jest oczyścić cały ten garaż, zrobić z niego tutaj pustkę. Pierwsze co, to trzeba te dechy stąd wynieść, zlikwidować. Wszystko wynieść stąd, wyczyścić, wymieść.
No i zobaczymy, co dalej.
No i zobaczymy. Możliwe, że Monia dzisiaj będzie miała karchera, także przejedzie cały garaż karcherem i
Zamówiłam u majstra. Będzie pięknie.
będzie pięknie, no.
Będziesz mógł autem wjeżdżać.
Albo autem, albo no, tak jak mówiliśmy, zrobimy sobie tu miejsce wypoczynku.
Ale cicho, cicho.
W wakacjach siedzą tam.
A jak gołąb?
A właśnie. No właśnie. Film z tym gołębiem, jak pokazywaliśmy, to już tak chyba z 2 tygodnie minęło.
Gołębiem był wcześniej.
Ciekawe.
Bo coś wczoraj tak nic nie latało, mi się wydaje.
No właśnie, czy jeszcze jest? Może się już wyprowadził.
Znaczy gniazdo pewnie jest, ale... Gniazdo jest, ale puste, nikogo nie ma.
Może na śniadanie polecieli. Wiesz, tu all inclusive mają, nie?
Ale nie, to co, gołąb sobie robi gniazdo, wykluwają się małe i sobie lecą dalej?
Tak. Tak czytałem wtedy, bo ja wtedy...
To nie tak jak bociany, że już zostają i wracają?
Nie. No Google mówiło, że nie, bo jak wtedy to gniazdo wykryliśmy tam, no to pierwsza moja myśl, to trzeba zlikwidować, nie?
No bo wszystko tu...
Żeby, no wszystko zabrudziły te gołębie, ale poczytałem, że no nie można. Trzeba poczekać, aż sobie odlecą. Jak gniazdo będzie puste, to wtedy można, żeby nie wróciły tutaj. Inne, bo te, które tutaj się wykluły, to już tu nie wrócą. Tak mówi Google, no komu wierzyć, jak nie Google. Dobra, bierzemy się za garaż. Biorę te dechy i przenoszę je do stodoły. Myślałem, żeby je wciągnąć tam z powrotem na górę, ale to nie ma sensu. Będę już na dole, wrzucę je tutaj do stodoły. Tu może się je wykorzysta na coś. Może się kiedyś potnie na jakieś ławeczki. I nie będzie trzeba już wchodzić na górę po deski. Będą na dole.
Tutaj do stodoły to trzeba te, co będą na podbitkę na jedną stronę, żeby, wiesz, nie poprzykrywać roboty sobie nie narobić, nie?
No tak, no dużo ich nie ma. Spokojnie, dużo ich nie ma. To przerzucimy je na to, a to rzucimy na tą stronę.
Czy tutaj to będzie wygodnie wynieść?
O, może tam, rzeczywiście. Tak, przez te drzwi małe. Dobra, to tu sobie je wsuniemy.
Dobra, sytuacja wygląda następująco. Garaż się teraz tak prezentuje. Wytargaliśmy te wszystkie deski, co tutaj były. I tak. Wrzuciliśmy sobie, tak jak tutaj mówiliśmy, na tą część. Niech sobie leżą. Na razie pomysłu nie mamy na nie. Ale tutaj trzy deski wybraliśmy i zostawiliśmy sobie do umycia. Będą na jakieś ławeczki czy coś. No i tyle.
A gdzie taczka?
Kawałek palety też się znalazło. Taczka za tujami sobie godnie stoi.
Żeby je wywieźć.
<laughs> Już czeka, tak, żeby wywieźć. Dobra. No to lecimy dalej. Co tutaj? Jak tu się dalej zabrać za to wszystko? Tą paletę trzeba wytargać. No i cały ten styropian. Kurde. Tu musi być pusto. Tutaj nic nie może być. No i co? I dalej, kurczę. Te wszystkie gabaryty. No ten styropian to nie mam pomysłu w ogóle. Nie chcę mi się żadnych ognisk robić z tego.
No ja bym tu poukładała, gdzie nie ma tych przestrzeń tutaj jest. Do tej, nie wiem, listwy, deski.
Mhm.
Po prostu tak.
Poukładać, zaszpachlować, będzie ściana. To może je po prostu powrzucać tutaj na razie na górę, co się da. Te kawałki, a później się to poukłada.
No wiesz, na początku...
Aha. Gdzie stałaś w kolejce, jak wzrost dawali?
Porozum.
Dobra, tutaj mamy jeszcze przygotowane parapety pod tamte okna w starym domu. To je tutaj wyniosę.
No trzeba coś wymyślić, miejsce na ten styropian. Bo tak wyjąć i położyć tam to jest bez sensu.
No to bez sensu. To w międzyczasie myślimy, ale cały czas dalej wynosimy. Narożniki, które sobie majster zażyczył, żeby kupić, jest ich za dużo, może je zabierze. Dobra, targamy teraz
Podstawę czegoś.
podstawę czegoś. Kawał żelastwa może robić kiedyś za podstawę do stołu.
No blacik elegancki.
Ustawiamy do mycia. Okej. Frania.
Została, bo może się kiedyś przyda. No i se tak stoi.
Nie no wiesz. I tak pranie zabieram na wieś. No ale co z nią zrobić? Tak po prostu wziąć ją, wyautować. Ona nawet do ozdoby niech sobie stoi, jako zabytek.
Może sobie tutaj z powrotem wrócić, nie?
No.
Na razie ją wystawiamy do umycia.
Tylko ją umyć. Tu kiedyś kwiatki zaistnieją.
Też do umycia. Kosz na śmieci. On jest do umycia, ale on jest pełen skarbów.
Do umycia.
Bo ja tu wrzuciłem rzeczy, które się mogą przydać.
Mhm.
O.
Linijki do wyautowania.
Wiertła do metalu.
Które szukałeś.
Tak, ja sobie tu wrzuciłem i zapomniałem, że tu mam. Zobaczcie, nawet żarówka jest.
Tak, chyba opakowanie po...
Co ty jest żarówka?
Nie, żarówka.
Kurde. Kiedyś się wrzuci i się nie pamięta. Odrdzewiacz.
O, zobacz, to pięknie pójdzie.
<laughs>
Młotek.
O, jest kartusze. Miarka, kurde, ile tu jest skarbów. Do przejrzenia to wszystko jeszcze raz.
Aha.
Nawet grilla mamy, ale nie korzystamy.
Trzeba go umyć.
Do umycia. Koszyki na grzyby.
<laughs> Byłam.
Jest film na kanale, jak Monia z tym koszykiem chodzi na grzyby.
Drugie kwiatki.
Mamy koło zapasowe do taczki. Pasowałoby? No idealnie. To niech zostanie. Damy do szpicherka. Znaczy szpicherka, no tak mówimy. Żaden to szpicherek już, ale komóreczka. Zobaczcie. Mieliśmy też piec. Taki na gaz.
Gaz i prąd.
Gaz i prąd właśnie.
Co lepsze, to działa, tylko tu trzeba chyba już się z tym pożegnać na wiesz. Wywieźć na złom to się nie opłaca, nie przyjmą tego chyba nawet.
Także co ty to na pszok się oddaje takie rzeczy.
No właśnie.
Nie będziemy już z tego korzystać, więc nie oszukujmy się i nie graćmy sobie.
No nie, nie, wywiezie się to.
Także do oddania. No i proszę Państwa, wyłoniła nam się furtka, o którą często pytacie. Jest, nawet jest skrzynka na listy. Bez listów. Ale jest. Tak wygląda skrzynka na listy. No i co, trzeba ją wytargać.
Oj, oj, oj.
No i co, został nam w sumie ten styropian i drzewo do przeniesienia.
I drzewo.
Chwila zastanowienia się, co z tym styropianem. Dobra, jest decyzja, co ze styropianem. Takie klocki większe, o, klocuszki wrzucamy na górę. Tam będziemy sobie układać jako klocki. Aha.
No widzisz? Rzut za 3 to był. A jakieś małe skrawki, kawałeczki, takie jakieś nieforemne. Wrzucimy na razie sobie do stodoły i zobaczymy, co dalej. No, ale stodoła na razie będzie takim naszym miejscem na rzeczy, z którymi nie wiemy, co zrobić. Tak wrzucamy te małe kawałki tam, ale tutaj takie płyty zostały. Trochę jeszcze tego jest. Zobacz, Monia. Wyobraź sobie, że o, z tego sobie byśmy na przykład ściankę zbudowali.
Zakryli to.
I wiesz, na klej.
A czym to? Na gwoździe? Na klej?
No.
No tu od dołu ci się to przykleje, a od góry tu masz na czym, a dalej?
No tam też jest belka.
Do belki?
No pewnie. No. Tutaj te dechy, co wystają na dół, trzeba będzie uciąć, żeby tak tutaj brzydko nie wystawały. I dalej ten styropian zrobić. Dobra, na razie zostawmy te skrawki. Tutaj może się przydadzą jednak do zabudowania kawałka tej ściany.
Powiem ci, Piotruś, że idąc naszym tokiem myślenia i pracy, to mamy dwie opcje. Albo mieć pieniądze i robisz elegancko, albo mieć fantazję. <laughs> My mamy to drugie.
Teraz sobie zadaj pytanie, co jest ciekawsze w życiu, nie? Czy po prostu wszystko załatwić pieniędzmi o tak? Czy jednak...
No prościej.
No tak, ale nie sprawia...
Leżysz, pstryk.
Ale to żadnej satysfakcji nie masz. A tak, co minutę inny pomysł. Dziewczyno, kurczę.
Korzystaj nim wdzięki przeminą.
Nie przemęcz się, bo to ciężkie.
Dość, dość, ale to jest gibkie, z rozwagą.
No to akurat twoje drugie imię. <laughs> Dużo nam nie zostało. Kolejna taczka do wywiezienia. Jedziesz ty czy ja?
Mogę jechać, no z takim ciężarem to dam radę.
Aha. Nie pakuj tyle, bo tu spadnie ci.
Tak.
O, i będziesz zbierała po drodze. A droga daleka.
Tu jeszcze ten schodek najgorzej, bo tak to
No właśnie. Może czekaj, czekaj, deskę ci położę.
O, wjazd.
Zobacz, tu wszystko jest pod ręką.
A ja nie widzę, jak wjechać.
No dawaj, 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 dawaj. Dobra, dobrze jedziesz. No dawaj. Idealnie. Widzisz?
Takich dwóch.
Kurczę, jak my się uzupełniamy.
O!
O. No ale ty po desce miałaś nie chodzić, złamała się.
Koszty, wszystko w koszty się wrzuci.
Desek tutaj, o, widzieliście. Dużo jest. Dobra, kiprujemy. Tutaj. Ciekawe, za jakiś czas stąd będziemy wynosić gdzieś.
No będziemy gdzieś wynosić, no. Rusztowanie stoi. Dla majstrów. Dzisiaj dwóch. Kawusia, ciasteczko. No i co? Monisia sobie zamówiła sprzęt.
Już widzieliście, jak myłam płot. Był używany, się sprawdził, mi się spodobał. Tak. A ja właśnie nie wiem. Nie wiem, jak to będzie. Przyjechali od razu. Zasiadają, goszczą się, tu są wczasy czy jak?
Tak to jest z tymi majstrami, tak jest.
Agroturystyka? No. A tu grajdołek. No i co?
Ja sprawdziłem, Monia, tam jest, mamy 5 płyt karton gipsowych, bo jak rusztowanie z
A każda płyta po 100 metr 20?
2,50 na 1,20 m.
Na. No to musimy zmierzyć, ile tu jest.
No to powiedzmy, że to jest 1,20 m.
To jest 1,20 m. Raz, dwa. Czyli trzy płyty tu.
3 płyty, czyli przód będziemy mieć zasłonięty.
I jedną z tyłu, tak? 5?
5 jest, no.
3, 2, to tu jedna braknie. No to się coś wykombinuje.
No, będziemy...
Najwyżej to drzewo jakieś krótsze coś się wciągnie.
Najwyżej te deski położymy jakieś lepsze i tyle, jakoś zrobimy ten sufit, nie?
Mhm. Najważniejsze, żeby tu z przodu było git, no.
No. Ale to z brzegu będziemy mieć, to najważniejsze, nie? No. Okej, no dobra. No, w kolejnym etapie, no na razie będzie trzeba tutaj wysprzątać.
To... Czyli co, idziesz z majstrami na kawusie, a ja sobie tu będę działać.
Idę, no.
Tu ten kawałek, wiesz, znalazłam taki wycięty, tam jeszcze drugi,
A, żeby tą dziurę zatkać?
żeby tą dziurę tam zatkać, nie? I on by pasował tam go wsunąć.
No dobra, pomyślimy coś.
Coś się wykombinuje. No to ja tu sobie dalej działam, no to zostało mi... Tą blachę wytargasz?
No to chodź, wyjmiemy ją z blachu, bo tutaj jest...
To idę po rękawiczki, nie? Piotruś, zanim zacznę, potrawy staropolskie i regionalne.
Co żeś znalazł?
Ma to sens?
No dobra. Co? Przekładanie tego?
No.
No nie wiem. Może zostawić.
No ale tam zobacz, ile jest takich wiórów, trocin. No i jak będę tu myła wodą, to to wszystko będzie, wiesz, kisić się.
Dobra. Jak zawsze przed czymś wielkim się zastanawiamy. No ja idę do majstrów trochę, tak?
Zaczynamy o... Kurde, co? 8:40. Zobaczymy, ile zejdzie. Trzecia taczka załadowana. No i właśnie dlatego, co tutaj jest na dole, trociny, jakieś, nie wiem, folie, nie chciałam tego zostawiać, bo było widać, że tutaj jest syf i po co to wdychać.
No nic, trzecia taczka, godzina 8:45. Nie jest zły czas, więc chyba rzeczywiście najgorzej się zabrać, a jak już człowiek się weźmie do pracy, to jakoś idzie. No więc, no co, no działamy. Może jak się tak, o, pstryknie, to zniknie. O nie, jak się pstryknie, to Piotruś się pojawia, o, z kawusią, proszę bardzo.
Nie, pstryka się, już jestem na zawołanie.
No, taki to pożyje, no.
Ktoś musi tutaj nadzorować, dyrygować ekipą całą.
Nadzorować. No, mówiłeś, żeby zostawić, właśnie pokazałam widzom, dlaczego nie chciałam tego zostawić, nie?
O kurde. To folia jest jakaś?
No jakaś jest folia, trociny.
O kurczę.
Więc wiesz co jest.
Nie, no trzeba się pozbyć dziadostwa.
No.
Jest karczek, to się wszystko za... Dobra, Monia tam przywozi tutaj taczką, a ja tutaj będę układał. O, jakoś idzie. No teraz skoro tyle drewna mamy, to ogniska będziemy robić. Przecież do peleciaka nie wrzucimy. Kolejna dostawa przyjechała. Kipruj.
Jeszcze nie wiem, 6 taczek i...
Co ty gadasz? Naprawdę? Myślałem, że już koniec.
Nie. Tu jeden z majstrów mówi, żeby się zabrał trochę drzewa. No wiesz, to
Ogniska będziemy robić.
deficytowy towar.
Pelet z tego zrobimy.
No.
A tam, proszę państwa, siatka się robi. Majstry naklejają siatkę. Kolejny etap ocieplenia ruszył. Jak widzicie. Także jest szansa na zakończenie tego etapu z ociepleniem. Co masz do powiedzenia, bo toruję sobie tu wyjście, elegancko co chwilę mi tutaj kłody pod nogi rzucasz.
Takie życie, nikt nie mówił, że będzie łatwo.
Aha, ostatnia taczka.
Ostatnia taczka.
To już jest ostatnia?
Ostatnia taczka drzewa, nie? Ale dwie taczki albo trzy jeszcze będą wiórów śmieci, nie?
Ale to już nie tu.
Nie. Za stodołę użyźni się.
Czyli ostatnie to i mogę stąd wychodzić.
Możesz wychodzić, ale co, zabrać widza pokazać?
Co?
Jaką niepotrzebną robotę odwaliliśmy?
No zabierz.
Proszę bardzo. Teraz przestrzeń prezentuje się już tak. Zostaje już tylko kwestia wywiezienia tych trocin. No i co?
Wjedzie karcher. Zaraz będzie czysto, bez kurzu. I zostanie sama przyjemność zrobienia z tego miejsca, mam nadzieję, fajnego miejsca na odpoczywanie w końcu pod dachem. Bez względu na pogodę przyjedziemy, otwieramy wrota i siadamy i mamy, nie kombinujemy. A tutaj w tych promieniach słońca na pewno to się wykorzysta. Tutaj już mam patent przykręcić do ściany i powiesić jakieś kwiatki w doniczkach. No i tak. Kanki też właśnie obmyję karcherem, kanki, banki, w zależności gdzie kto, co i jak. W każdym bądź razie mleko było w nich odstawiane do mleczarni. No i co? Wykaraskasz się stąd?
Już nic tutaj nie dorzucisz?
Dobra, no to ja biorę taką łopatę większą. O, kto chce, to jeszcze jedna jest, kto chętny, proszę bardzo, nie wstydźcie się, wieźcie. Do pracy, rodacy. A w ogóle czas, właśnie, zaczęliśmy 8:40, mamy 9:20. Kurde, godzinka, panie, niecała i
No i teraz będzie dom zaciągnięty klejem tam.
tam się dzieje. Zobaczymy.
Ale już daję majstrom spokój, nie latamy za nimi.
Tak, tak, niech sobie
Niech robią swoje i niech skończą w końcu.
działają w swoim tempie. Te drzwi też przejadę karcherem, bo im się należy, niech poczują luksus.
All inclusive idzie.
<laughs> Ciekawe, kiedy weźmiemy się za to pomieszczenie i zaczniemy tu wynosić.
Ja po tym wszystkim to bym na jakiś all inclusive pojechał.
A kto ci broni? Masz basen. Skorzystaj. Na all inclusivach też masz basen.
Cięcie. No i rzecz niemożliwa staje się możliwą, no.
Dziadziuś mówił mój,
Dach zrzucony. No. Dziadziuś mówił.
że nie ma rzeczy niemożliwych. Jeśli jest tylko zdrowie i chęci do pracy, to wszystko można.
No.
I się uda.
A ta ściana to jak ona jest przymocowana? A, tam z tyłu są jakby zawiasy. No. Miały być też pewnie wrota jakieś.
No co, kurde, wrota? Przycinasz tutaj, robisz zetkę i masz wrota, tylko tam jest tyle akacji, że nie ma...
No ale to... Nie, nie ma co. Tam nam nie potrzeba wychodzić. Nie, nie, nie.
No, ładnie to zaraz...
To zostawiamy, to się umyje i może się tą blachę tutaj albo się zostawi takie prześwity, może się pomaluje tym olejem.
Zobaczymy po...
Bo nie wiem, czy tą blachę, to popsuje klimat.
No, zobaczymy po miesiącu.
Drewno to drewno, nie?
No.
Ja się biorę w takim razie za te drzwi, żeby można było je otworzyć po całości. Czyli z tamtej strony muszę podkopać, żeby się dało otworzyć całe.
Podkopać tam trzeba, nie?
O, tutaj, zrównać ten teren.
Monia ładnie wysprzątała. Ja jeszcze walczę tutaj z drzwiami. I myślę, że czas antenowy się powoli kończy.
Czyli cała ta praca trwała aż godzinę.
Jeśli jesteście zainteresowani, co dalej poczynimy tutaj z tym pomieszczeniem, jaki w końcu pomysł wymyślimy tutaj na tą górę, co z sufitem.
To Monia idzie dzieciom zrobić śniadanie, bo właśnie się obudzili.
Tak, a ja was zapraszam na kolejny film, w którym pewnie dalej będziemy walczyć tutaj z tym pomieszczeniem.
Następnego miłego, bajo!
Bajo!